Astro Biznes Plan dla Barana. W wersji turbo szczerej. Baran to nie jest strateg, to jest taran. Biznesowo działa jak wojownik, który wbiega na pole bitwy pierwszy i nie czeka, aż ktoś mu powie, którędy droga. Fundament. Akcja ponad analizę. Baran nie myśli 3 dni, baran robi. W biznesie to oznacza, że masz przewagę nad tymi, którzy wciąż liczą, sprawdzają i odkładają. Twoje motto to najpierw wchodzę, potem pytam. I to jest twój motor, odwaga, której innym brakuje. Mocne strony, energia do działania. Startujesz szybciej, niż inni zdążą się obudzić. Odwaga w ryzyku. Boisz się? I tak to robisz. Zdolność inspirowania innych. Ludzie czują twój ogień i chcą iść za tobą. Odporność na porażki. Dostajesz w pysk. Wstajesz, poprawiasz kask i idziesz dalej. Słabości. Czytaj miny na twojej ścieżce. Brak cierpliwości. Biznes to maraton. Nie sprint, a ty często chcesz wszystko na wczoraj. Impulsywność. Możesz rzucić projekt, zanim się rozkręci, bo już masz nowy pomysł. Słaba tolerancja na ludzi wolniejszych od ciebie, a takich jest większość. Branże dla ciebie: sprzedaż, handel, gdzie liczy się szybkość i gadka, a nie tylko Excele. Sport, fitness, branża eventowa, dynamika i adrenalina to twoje środowisko. Startupy, tam gdzie trzeba szybko pchać do przodu, zanim ktoś cię wyprzedzi. Cokolwiek. Gdzie trzeba przewodzić i ryzykować. Od restauracji po agencje kreatywne. Styl działania? Baran to lider naturalny. Albo ty prowadzisz, albo się dusisz. Nie boisz się konfrontacji. Dla ciebie to element gry. Potrzebujesz wyzwań. Biznes ma cię jarać, inaczej odpuścisz. Złota zasada barana w biznesie. Lepiej przeprosić, niż prosić o pozwolenie. Ty działasz, a inni niech się zastanawiają, co się właśnie stało. Sekretne turbopaliwo. Baran dostaje największego kopa, gdy ktoś go nie docenia. Powiedz mu, nie, tego się nie da zrobić. I patrz, jak za pół roku stoi na podium, pokazując fakolca całemu światu.